Z okazji tłustego czwartka szukamy najlepsze pączki w Warszawie. Może znajdziemy tu. Idzie ten tłusty czwartek i trochę opowiedzieli, że tu są najlepsze pączki w Warszawie.
Tak. Najdroższe i najlepsze.
Najlepsze, najdroższe to inne, ale najlepsze to jest najważniejsze.
Najlepsze. Ale ja znam waszą kuchnię genialnie.
No, ale to jest cały problem, to jest nasza kuchnia, bo teraz izraelska kuchnia jest o wiele szersza.
Jestem zakochana. To jest cały świat. A jak z pączkami?
Musimy...
Czy u was są pączki, czy nie?
Jasne, że pączki teraz u nas Hanuka, święto to było, które było teraz, u nas to wszystko się robi na oliwu.
Tak? Wiadomo.
Jasne, że smalec w naszej kuchni nie wolny, bo nie tak nie koszerny, także my robimy to na oliwie, ale pączki w tej formie, które oni się sprzedają tu, właśnie byli te emigranty z Polski, którzy przywieźli to do Izraela.
My mamy to, to mamy. Mm?
W takich 20 latach 20.
Mhm. To jest takie ciastko, które przynosi szczęście. Więc jeżeli ktoś nie zje w tłusty czwartek pączka, no to ma ten rok niezbyt dobry, w związku z tym bardzo ważne są ostatki.
No to...
Tutaj są ogromne kolejki, żeby je zjeść, ale one są specjalne, te pączki, bo one mają tyle jajek, że chyba podnoszą jakby witalność każdemu mężczyźnie razy 10.
<laughs> O! No.
To są nasze pączki.
Wow! A, teraz widzimy, o co chodzi.
Tak, o, to jest ten lukier właśnie.
To lukier.
Te są z malinową konfiturą, te są z jagodami, a te są z różą.
Aha, to jest... Aha, dobra.
Proszę samemu tam, o, można się stuknąć płatkiem.
No, <laughs>
<laughs>
bardzo dobrze.
Teraz co robimy, ambasadorze? Teraz idziemy zobaczyć na kuchni, jak to wygląda, tak?
Może na kuchnię. Tak.
Ten reality show.
Aha.
Zabieramy pączka, czy nie?
Ja zabierę.
<laughs> Takiego ciasta nikt nie ma, 36 żółtek na kilogram mąki.
<laughs> No.
Nigdy nie mamy żadnych chemicznych, tak.
4, 4, 6. Wow.
Nigdy nie mamy żadnych chemicznych dodatków. Jest to jak stara pracownia i idziemy teraz do cukiernika, który został, bo cały czas brakuje pączków.
No my widzimy. <laughs>
Ja zapraszam.
A to już...
Jakie przewracasz? Robimy część pączków na oleju, część pączków na smalcu.
No jasne.
W zależności od tego, jakich mamy klientów, czy lubią smalec, czy nie.
No jasne, że...
Także te są koszerne akurat, te są na oliwie.
No. To jest na oleju.
Super. I jak powiedz mi, jak go maczasz w lukrze?
Ale są gorące, popatrz, jak on je dotyka, to nie wiem, zobacz, ale zobacz, jakie miękkie.
Ale miękkie. Nie, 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 nie. To...
Zobacz, kiedy ja muszę zobaczyć, jak to w środku wygląda. Dobrze wyrośnięte ciasto.
No i wypieczone dobre.
Ile żółtek na kilogram? 36?
40. Wow.
40. Ja widzisz.
Wow, wow. <laughs> Dziękujemy.
Cześć. Panie ambasadorze, jeszcze ciachle.
No tak.
Dobra ta pomarańcz, nie?
Super.